Hej, witajcie, z tej strony Narf i dzisiaj, moi drodzy, przychodzę do was z kolejnym odcinkiem z musical.ly. Otóż to, dzisiaj pokażę wam pięć takich przejść, pięć takich transition, które wyglądają sobie na dosyć skomplikowane, naprawdę są bardzo proste do zrobienia. Jeszcze mam tylko jedną wiadomość co do poniektórych osób, jeżeli jeszcze teraz nie subskrybujesz kanału, to byłoby fajnie, gdybyś to zrobił, tutaj, prawda, kliknął, to też możecie jeszcze kliknąć ten dzwoneczek obok przycisku, by przychodziły wam powiadomienia o najnowszych filmach, moi drodzy, no nieważne. Co się działo ostatnio na musical.ly? Jest nas prawie osiemdziesiąt tysięcy na musical.ly już. Cieszę się bardzo, moi drodzy, możecie wpaść na mój profil vnarf, po prostu, tak jak się wszędzie nazywam, tak tutaj też się tak nazywam. Ostatnio dostałem taki featured, które zdobyło sto dwadzieścia... prawie sto dwadzieścia tysięcy lajków. sto dwadzieścia tysięcy lajków na filmiku, ja nie mogę. Na YouTubie tego może <laughs> nie pobijemy, ale tak przy okazji to kciuka w górę też możecie zostawić. No nieważne, moi drodzy, to wam się chciałem tak tylko pochwalić, prawda? Poza tym możecie sobie zobaczyć resztę musicali już na profilu tam, tam. Pierwszym przejściem będzie, moi drodzy, rozmycie. Trik jest naprawdę bardzo fajny i też wydaje mi się, że go można fajnie zastosować w jakichś tam różnych filmikach z przejściami, czy Bóg wie czym. Słuchajcie, moi drodzy, co będzie nam potrzebne? Będzie nam potrzebna jedna rzecz. Albo to jest... Chwila, bo gdzieś to tu dałem. Będzie nam potrzebny... Yy, wazelina. Ja to dostałem kiedyś w gratisie z pastą do zębów i tak jakoś, no nie wiem, no nie wiem, więc możemy skorzystać z jakiejś takiej wazeliny, no nie wiem, co tam się jeszcze do tego nada, no coś, co po prostu nam rozmyje ekran, ponieważ, moi drodzy, plan jest taki, że musimy wziąć tego trochę na palec i, prawda, nie bać się, śmiało możemy lekko po obiektywie przejechać tym. Jak widać, od razu się pięknie wszystko rozmazało. O, może też szybko jeszcze zetrę i pokażę wam, jak to działa normalnie. Przykładowo ja sobie nagrałem już musical.ly, nie? I teraz robię jakieś... Okej, załóżmy, że tak sobie zakrywam rękę, prawda? Żeby było widoczne jakieś takie przejście pomiędzy tym nierozmytym a rozmytym ekranem. No i teraz bierzemy sobie, moi drodzy... Jaki to dźwięk wydało śmieszny. Bierzemy sobie trochę tego na palec i smarujemy po obiektywie. Obiek... No i teraz wracamy do kadru, na którym skończyliśmy poprzednią scenkę, prawda? No i... Okej, znowu sobie taki zrobię. Załóżmy, że coś takiego, no. Trochę dziwne, no. No i proste takie do zrobienia bardzo. No i tyle, jeśli chodzi o przejście z rozmyciem. Drugim przejściem, jakie chciałem wam dzisiaj pokazać, jest, moi drodzy, obrócenie ekranu do góry nogami tak jakoś fajnie, efektownie, że tak powiem. Bo wiele osób się zastanawiało, wiele osób zawsze mi pisze w komentarzach pod tymi filmikami, jak to się, jak, jak to tak się, jak to się obraca, że tak jakoś, tak, tak, w ogóle tak może. <laughs> Nie. Obrócenie do góry nogami ekranu, jak to wygląda? Załóżmy, że nagrywamy sobie w ten sposób.
Dam sobie za siebie. Tutaj jest, tutaj tematyka przejścia jest naprawdę dowolna, jeśli chodzi o, o tą pierwszą część, nie? No i obracamy do góry nogami, czyli mniej więcej o tak. No i, prawda, w ten sposób to działa. I teraz... Okej, niech będzie tak. I znowu obracam, i znowu. Teraz mnie prześwietliło, bo tu mam lampy i w ogóle nie wiadomo co jeszcze. Jak widzicie, jest to naprawdę bardzo proste do zrobienia, nie trzeba żadnej filozofii tutaj. I tyle. Trzeci trik już będzie ciutkę trudniejszy do zrobienia, ponieważ, moi drodzy, będziemy potrzebowali telefonu. Potrzebujemy jakiegoś urządzenia, które zrobi nam zdjęcie i to zdjęcie wyświetli na ekranie. Czyli na przykład telefon, laptop, nie wiem, niektóre laptopy pewnie też, tablet, cokolwiek. No i już wam pokazuję, jak cała magia na tym polega, moi drodzy. Um, bierzemy sobie tak. I pamiętajcie, nagrywamy jakieś musicali i najważniejsze jest to, by jakby pamiętać, w którym miejscu dokładnie trzyma się rękę, jaką mamy mimikę twarzy, ręce i prawda, całe ułożenie. To jest bardzo ważne. No i dobra. Tyle, jeśli chodzi o to. Bierzemy teraz drugi telefon, czy tam tablet, czy cokolwiek. I robimy takie samo zdjęcie, jak kadr ostatniej scenki nagrane na musicali, prawda? Czyli bierzemy sobie hop. To nie musi być identyczne, ale dobrze by było, żeby było jak najbardziej podobne, jak to się tylko da. No i całość teraz polega na tym, że, prawda, ja sobie biorę. Przykładam teraz drugi telefon do obiektywu, tak by po prostu wyglądało to w miarę realistycznie. No i bierzemy. Załóżmy coś takiego. To nie wyszło jakoś super płynnie, ale na takiej zasadzie to działa. Ja wiem, że teraz jest pewnie też milion innych sposobów na zrobienie takiego przejścia, ale ja korzystam akurat z takiego. Jest to naprawdę bardzo proste do zrobienia, a wygląda bardzo fajnie. Jest w sumie bardzo popularnym takim przejściem na musical, jeśli chodzi o to. Lecimy dalej. Czwarte przejście. W tym przejściu pobawimy się troszeczkę światłem, moi drodzy. Całość polega na tym, już wam pokazuję. Nagrywamy sobie... W ogóle czekajcie, stop, <laughs> stop. Co będziemy potrzebowali? Moi drodzy, będziemy potrzebowali jakiegoś, nie wiem, albo telefonu z latarką, albo tablety, nie wiem, czy mam latarki, albo po prostu latarkę, albo jakieś świecidełko, no obojętnie, byleby po prostu coś się mocno świeciło, by po prostu coś dawało mocniejsze światło. Może w ogóle w tym odcinku tak gadam i strasznie się czuję jak taki nauczyciel na lekcji, nie? Tak spokojnie staram się mówić w miarę zrozumiale, tak mi pewnie nie wyjdzie, no nieważne. Nagrywamy sobie, prawda, jakieś musicali, nie? Ja lubię zawsze zaczynać odtąd. Okej. Nagrywamy takie musicali. I zapamiętajcie teraz znowu kadr, Boże, teraz głupie miny robi, w ogóle jest... <laughs> Całość polega na tym, żeby zapamiętać znowu kadr tej ostatniej scenki. No i teraz, moi drodzy, musimy się albo przenieść do jakiegoś ciemnego pomieszczenia, to spróbuję tutaj zrobić. Bo zgaszę światła. O, o, może nawet nie będzie tak źle. Zgaszę. Okej. Okej. No może jakoś super ciemno nie będzie. Przeniesiemy się po prostu do jakiegoś ciemniejszego pomieszczenia i tam to nagramy.
Piątym przejściem, moi drodzy, będą tak zwane uniki, czyli prawda, że co prawda już tutaj widzieliście, jak to wygląda, ale po prostu jakby postać na telefonie ucieka przed palcem, który tam tyka w ten ekran, nie czajcie chyba. To naprawdę, to się może wydawać, że to jest trudne i w ogóle nie zrobię tego, ale spróbujcie, zobaczycie, jak naprawdę jest to banalne do zrobienia. A można się czegoś fajnie nauczyć i co najważniejsze, dobrze z tym bawić wszystkim. Słuchajcie, znowu będziemy potrzebowali drugiego urządzenia, które nagra i odtworzy nam, prawda, wide- wideo. Okej, nagram sobie jakieś zwykłe, prawda, ruchy, najbanalniejsze jakie tam mogą być. No i znowu zaczynam od tego samego kadru, czyli hop, tak? I teraz robimy takie uniki, prawda, bo to musiało tak głupio wyglądać strasznie. No i teraz cała filozofia polega na tym, znowu działamy na takiej zasadzie, jak działaliśmy tam w tym triku z wyjściem z telefonu, bo to w sumie jest to samo. Tylko że bierzemy teraz, hop, przykładamy znowu w ten sposób. O. No i na takiej zasadzie to wszystko działa i teraz możemy znowu jakieś zakończenie, prawda, zrobić. Okej, załóżmy, że tak to mniej więcej działa. No i tak to wszystko, moi drodzy, działa. Cała magia na tym polega. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Tutaj możecie teraz kliknąć od tutaj i obejrzeć poprzedni odcinek na kanale. Tutaj możecie zasubskrybować kanał. I tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, pa!